Rani nas nie to, co nas spotyka, ale nasza reakcja na to. Jedno z ważniejszych zdań na drodze mojego rozwoju osobistego, które odkryłam u Stephena Coveya. Nie chodzi o to, że nie dotyka nas to, co nas spotyka nieprzyjemnego z zewnątrz, na przykład ze strony innych ludzi, bo może nas to dotykać, może budzić nieprzyjemne emocje, to jest naturalne, ale dużo bardziej istotne jest to, co ja z tym zrobię. To może mieć dużo bardziej destrukcyjny wpływ na mnie. Bo ja mogę wziąć jakąś niesprawiedliwą krytykę zupełnie do siebie, spada poczucie mojej wartości, nieprzyjemne emocje i frustracja, na przykład ból rosną do dużo większych rozmiarów niż wyjściowo, jeżeli, zwłaszcza jeżeli je podsycam, ale ja mogę też mieć dystans do tego, mogę pomyśleć sobie, że to nie musi być prawda o mnie, że to może mówić więcej o drugim człowieku, wówczas nie tracę tej równowagi wewnętrznej i mam zasoby, żeby sobie z tym poradzić.